Witajcie moi drodzy, z tej strony Pan.Anonim i dzisiaj przychodzę do Was z takim dosyć spontanicznym i przyjemnym materiałem, ponieważ tutaj po prostu porozmawiamy. Porozmawiamy sobie o zapachach, które pojawiły się ostatnio w mojej kolekcji, które testowałem i których używałem po prostu na przestrzeni ostatniego czasu. Przypominam Wam, że to był okres letni, była to końcówka czerwca, początek lipca, także przez ten czas odkryłem sporo nowych kompozycji, sporo ciekawych kompozycji, które po prostu teraz chciałbym Wam przedstawić i myślę, że po prostu sobie w taki luźny sposób porozmawiamy i taki materiał mam nadzieję, że też się Wam spodoba, także ja już nie rozgaduję się na początku, przechodzę do sedna materiału i zaraz zobaczycie moje piękne intro. Moi drodzy, uprzedzę Was tylko na początek, że te zapachy są ciężkimi kompozycjami, mimo że są one używane na przestrzeni końca czerwca, początku lipca, to jednak ja uwielbiam ciężkie kompozycje, uwielbiam zapachy, które pozostawiają za sobą ogon, uwielbiam zapachy, które są bardzo intensywne, bardzo mocno wyczuwalne, są takimi bardzo ciężkimi kompozycjami. Uprzedzę Was, nie jest to też mainstream, także raczej takich kompozycji, które typowo dostaniecie, chociaż pojawią się takie, które dostaniecie w perfumeriach, raczej to nie będą, także naciskam na to, ale już nie przedłużam i zaczynam. Pierwszym odkryciem było to, że znowu odczułem zapach, który czułem parę lat temu, i chyba z dwa, około 2 lat temu, mianowicie zapach Oud of Gardness, marka Initio, marka niszowa, marka, która ma świetne kompozycje, mimo że zapach jest drogi, bo on kosztuje w granicach 1600 zł. Tutaj uprzedzę Was, że on jest bardzo trudno dostępny. Najlepiej będzie, jeżeli kupicie go ze strony Empiku, ponieważ tam macie potwierdzenie tego, że jest to kompozycja oryginalna, zapach jest pochodzenia wiadomego, także tutaj poleciłbym go kupić właśnie ze strony marki Empik, a nie szukać w jakichś dziwnych perfumeriach, ponieważ, uwaga, nie jest on dostępny nawet w Quality Misala, także radziłbym im uzupełnić asortyment, bo jest to kompozycja naprawdę świetna, która myślę, że wielu osobom się spodoba. No i to jest nisza nisz, ponieważ rzeczywiście jest to zapach, którym nie spotkacie na co drugiej osobie. Jest on dość specyficzny, ale przeczytam Wam mniej więcej jak jest. Przede wszystkim jest to zapach ciepły, korzenny, także dosyć taki, wiecie, raczej na zimę w przypadku laika, ja go używam latem, no ale ja, jak wiadomo, kocham po prostu mocne zapachy, także w moim przypadku on się świetnie sprawdza. Również i teraz. Zresztą jestem zakochany w tej kompozycji, bo jest to naprawdę świetny zapach i bardzo go Wam polecam. Natomiast ja Wam przeczytam już mniej więcej jego piramidę zapachową, żebyście wiedzieli, jaki ten zapach jest. Poza faktem, że jest ciepły, korzenny i delikatnie kwiatowy, to warto, żebyście wiedzieli coś o nim więcej, jeżeli chcecie go zamówić. Nuty głowy to oczywiście szafran, gałka muszkatołowa, lawenda, nuty serca to agarwood, natomiast baza to paczula i piżmo. Także jak widzicie, jest to taki Zapach, tak jak mówię, on jest przede wszystkim, to jest agar i to po prostu w nim czuć, ale mimo tego on jest taki delikatnie kwiatowy, gdzieś te kwiaty w połączeniu z tym piżmem dają taką delikatną, można powiedzieć, mydlaną woń, która uzupełnienia o taką ostrość drzewną tworzy coś naprawdę świetnego. Także zapach ten bardzo Wam polecam, jest on cudowny, po prostu cudowny i musicie go testować, ale mam dla Was niespodziankę, bo jeżeli nie chcecie wydawać 1600 zł, bądź po prostu nie macie na taką inwestycję, nie kupujcie podróbki, ale jest jego świetny zamiennik, marka Lattafas, jakoś tak, jest to arabska marka perfumeryjna. Ja się muszę zacząć uczyć tego arabskiego, ponieważ u mnie z wymową wszystkiego po arabsku jest bardzo ciężko, a moja miłość do arabskich perfum sięga zenitu, także warto by było, jakbym się zaczął uczyć tego języka, a przynajmniej wymowy. Także marka Lattafa ma świetny zapach, który nazywa się Oud of Glory. Jest zamiennikiem praktycznie 1 do 1, jeżeli chodzi o te dwie kompozycje, ponieważ Innisto i Oud of Glory to zupełnie to samo. Nawet jeżeli chodzi o trwałość, tutaj również jest to zapach świetny, ponieważ przyrównanie do oryginału jest naprawdę 1 do 1, jeżeli chodzi o intensywność i o wszystko, także polecam. I jest tańszy, ponieważ, tak jak mówię, zapłacicie 1600 zł za Innisto, natomiast w przypadku Oud of Glory jest to już cena 135 zł i również znajdziecie go na stronie marki Empik. Także polecam Wam zajrzeć, oczywiście linki macie w opisie. Jest to fajny zamiennik, już dawno nie spotkałem się tak z dobrym zamiennikiem, ale prawdą jest, że akurat arabskie marki perfumeryjne robią najlepsze zamienniki i nie spotkałem się jeszcze z tym, żeby jakiś zamiennik arabskiego zapachu był aż tak dobry. Także oczywiście jest to super zapach. Polecam Wam, oczywiście mogę Wam nawet powiedzieć, jak wygląda to od strony piramidy zapachowej, bo ona jest prawie identyczna. Tutaj nuty głowy to szafran, gałka muszkatołowa, lawenda, nuty serca to jest agarwood i paczula i na baza to jest oczywiście agarwood, paczula, piżmo. Także ten agarwood mi się wydaje, że został tutaj raczej dodany na siłę, żeby rzeczywiście nie było czegoś takiego, że marka ściąga po prostu z Innisto, że jest to jakaś kopia, zamiennik taki 1 do 1, bo rzeczywiście tak nie jest, mimo że jest to zamiennik 1 do 1, także polecam Wam zainteresować się tym zapachem, bo jest naprawdę świetny. I zarówno jeżeli chcielibyście oryginał, wolicie niszę, wolicie po prostu wydać na zapach typu Innisto, proszę bardzo, świetny, ale tym Oud of Greatness również cudowna kompozycja, także również Wam polecam. Oud of Greatness był też chyba, Oud of Glory był też chyba dostępny w Arabian Dream, także również radzę Wam tam zajrzeć, link oczywiście macie w opisie. Ja przechodzę do kolejnej kompozycji, ponieważ ta sama marka, która wydała Oud of Glory, wydała również świetny zapach o nazwie Amethyst. Amethyst jest takim kwiatowo-waniliowo-bursztynowym zapachem, także jest to świetna kompozycja zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, unisex, ale taki cudowny w swoim wydźwięku. Ja oczywiście uwielbiam woń róży. Jak wiecie, nawet w moim zapachu z Mo 61 też była róża damasceńska, także ja uwielbiam woń róży w perfumach. Nie takich typowych różanych perfum, ale jeżeli ta woń róży jest doskonale uzupełniona o pewne akordy, to to jest zapach idealny dla mnie i tutaj właśnie w Ametyście zostało coś takiego zrobione, także Ametyst w związku z moją współpracą z Arabian Dream był moim niemałym odkryciem, ponieważ był to zapach, na który również się sporo naczytałem i była to świetna kompozycja, tak więc również mogę go Wam polecić. Poczytam Wam, jaki on jest, bo nuty głowy to różowy pieprz i bergamotka, także on początkowo jest taki ostrzejszy, później dopiero nuty serca to róża turecka, róża bułgarska i jaśmin, także mamy tutaj świetne po prostu uzupełnienie tych kwiatów. Przejście wiadomo, ten zapach zaczyna od cytrusowo takiej lekko pieprznej nuty, potem czujecie tę piękną woń kwiatów, która jest wyczuwalna od razu tam po kilku dosłownie minutach i całość oparta jest na bazie, która z tymi kwiatami tworzy cudowne połączenie, podobnie jak w moim zapachu z Mo. Dlaczego? Bo rzeczywiście użyłem gdzieś podobnych składników, tylko mój zapach był bardziej skórzany. I tutaj uzupełnienie, czyli baza to agarwood, wanilia i bursztyn i to pięknie łączy się w jeden spójny kwiatowo-drzewno-waniliowy zapach. Także polecam Wam bardzo, też nie jest to droga kompozycja, kosztuje w granicach około 135 zł, także warto się nim zainteresować. Oczywiście jest on dostępny na stronie Arabian Dream, link macie w opisie, naprawdę warto. I przechodząc dalej, jeżeli już mówię o marce Arabian Dream, bo w związku z moją współpracą też wiele zapachów przetestowałem od nich, mam tutaj moje odkrycie i to jest jedno z lepszych odkryć, jakie odkryłem w tym miesiącu. Zapach, który dopiero testuję, używam, ale jestem z niego mega zadowolony, czyli Hayati Oud. I uwaga, 145 zł za 100 ml. Świetna kompozycja. Trochę przypomina, trochę, ostrzegam, że trochę przypomina mi zapach Erba Pura od Xerjoffa, natomiast trochę. Uważam, że to jest lepsze i macie to w zupełnie lepszej cenie. W ogóle jakość wykonania tego flakonu, to jak on był zapakowany, jak mogliście zobaczyć u mnie na Instagramie, to jest cudo. W zapachu jestem zakochany, zakochany. Początkowo cytrusowy, później bardziej słodszy, cięższy i on pięknie ewoluuje na skórze, cudownie ewoluuje na skórze. Ja uważam, że arabskie zapachy to jest odkrycie. To jest odkrycie, ponieważ, moi drodzy, to ma niską cenę, ma cudowne wykonanie, pięknie pachnie, długo utrzymuje się na skórze, zostawia za sobą ogon, nie jest to zapach bliskoskórny, kosztuje 145 zł. Przy czym niektóre kompozycje Diora czy Chanel za grube pieniądze nie dają Wam tego samego, co daje Wam ten zapach, to jest oczywiście Hayati Oud, a spodobał się Wam tak bardzo, że wyprzedaliście go praktycznie w 7 godzin. Promocja na moim Instagramie pojawiła się bodajże około godziny 11, natomiast o godzinie 18, 17 już tego zapachu nie było, był sold out. Także kupiliście cały zapas tego zapachu, także obecnie go niestety nie ma. Będzie, może jeszcze pojawi się w Arabian Dream, ale będą też nowe kompozycje, natomiast jest to cudo i Wychwalam go, bo jak już widzicie, trochę go ubyło. Ja go już używam od chyba 2 tygodni i widzicie, jak mało ubyło. Używam go prawie codziennie. Zapach cudowny, jestem w nim zakochany. Natomiast no nie da się go kupić. Także może gdzieś tam jak pobuszujecie go znajdziecie, no ale niestety na stronie Arabian Dream on już nie jest dostępny. Poszedł po prostu po byku od razu. Także dostałem potem wiadomość, że rzeczywiście sold out. Dużo osób pisało mi wiadomości, że czemu się go już nie da kupić, że zapach jest niedostępny, co ja polecam. Także szybko się wyprzedał, bo jest naprawdę świetna kompozycja za małe pieniądze. Także warto zajrzeć na stronę Arabian Dream, ponieważ tam tych kompozycji jest więcej. Natomiast to jest takie moje odkrycie. I cieszę się, że naprawdę trafiłem na ten zapach, bo jest on naprawdę, naprawdę świetny. Ale przechodząc dalej, mam dla Was kolejne odkrycie z polecenia. Zapach, mimo że jest to zapach przeznaczony raczej dla kobiet, raczej w 100% dla kobiet, ponieważ jest on for women, ale jak wiadomo, zapachy płci nie mają i jeżeli panowie również lubią bardzo owocowe kompozycje, to mam dla nich coś świetnego, coś, co jest owocowe, ale nie do końca, coś, co nie pachnie plastikiem, jak większość kompozycji dzisiaj takich kwiatowych, typu na przykład Olympia od Paco Rabanne, czy na przykład zapach od Muglera, bodajże jest to Alien. Także tutaj nie ma czegoś takiego. Tutaj jest świetna kompozycja, ale nic dziwnego, ponieważ odpowiedzialny za stworzenie tej kompozycji jest Maison Francis Kurkdjian, mimo że kompozycja została stworzona dla Burberry, a jest to zapach Her różowy. Świetna kompozycja, nawet dla mężczyzn, mimo że jest to zapach bardziej dla kobiet, to dla mnie jest to unisex. Dlaczego? Ponieważ, moi drodzy, on się otwiera taką owocową wonią, taką słodyczą owoców i jest to naprawdę tak cudowna woń, że można na jej punkcie oszaleć. Także to, że ona się otwiera, to jeszcze nie znaczy, że jest to zapach owocowy. Można oszaleć na punkcie tej woni, ale po czasie zapach staje się drzewnym zapachem, bardzo takim cięższym, intensywnym, waniliowym. On posiada w sobie taką mocną, drzewną woń. Mój znajomy porównał to do tego, że ten zapach po prostu staje się z takiej słodyczy, która może się znudzić, czymś bardziej męskim, bardziej charakternym, zapachem, który rzeczywiście ma charakter, mimo że na pierwszy węch on się wydaje słodki. Radzę Wam go przetestować, ale radzę Wam go przetestować w dłuższym odstępie czasowym, gdzie rzeczywiście po czasie zauważycie, jak ten zapach się zmienia. Co lepsza, jest on też tani, ponieważ kosztuje w granicach chyba 160, 150, max 200 zł. Kupicie go w Douglasie, w Notino, chyba nawet w Sephorze też występuje. Tutaj Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście na dole macie do niego link, także polecam, bo kompozycja jest naprawdę cudowna. I przeczytam Wam całą piramidę zapachową. I nuty głowy, tak jak mówiłem, otwierają owoce, czyli jest to truskawka, malina, jeżyna, czereśnia, czarna porzeczka, mandaryna, mandarynka i cytryna. Także widzicie, to jest dość Ciekawe, ciekawe, ponieważ naprawdę początkowo jak psikacie go na pasek albo na skórę, macie wrażenie, Boże, jakie to jest słodkie, jaka to jest słodycz owoców, jakie to jest owocowe, natomiast po czasie to się zaczyna zmieniać. Później nuty serca to fiołek i jaśmin i cała baza to piżmo, wanilia, drzewo kaszmirowe, nuty drzewne, mech dębowy, bursztyn i paczula. I tak naprawdę w całej bazie tkwi sekret tego zapachu, bo to jest naprawdę to, co wyczuwacie po tym, jak zwietrzeją nuty owocowe. Świetny zapach na lato, świetny do noszenia na co dzień, mało zobowiązujący, także polecam Wam zainteresować się tym zapachem zarówno pani, jak i panów, ponieważ dla mnie jest to kompozycja unisex, tym bardziej, że tworzył ją Maison Francis Kurkdjian, czyli mój ulubieniec, jeżeli chodzi o zapachy, ponieważ ja w Baccaracie jestem zakochany po dziś dzień i to się raczej nigdy nie zmieni. Także bardzo polecam Wam tę kompozycję. Ja przechodzę już do ostatniej rzeczy, ostatniego zapachu, którym się rozczarowałem, który już dla Was recenzowałem. Mianowicie chodzi tutaj o Red Temptation Zary i miał być to zamiennik Baccarata i nie był. <laughs> Nie był, mimo że wspominałem, on rzeczywiście w początkowej fazie noszenia jest tym Baccaratem. Czuć to, że to jest Baccarat Rouge 540, zapach bardzo podobny. Natomiast po czasie mam wrażenie, że te zapachy z Zary są robione na jedno kopyto, czyli ten zapach pachnie identycznie jak jego pozostałe zapachy z tej serii. Dodatkowo jest on strasznie lipnie trwały, szybko wietrzeje i ma bardzo mało cech wspólnych z Baccaratem, także raczej nie polecam Wam zakupić Red Temptation ze względu, mimo że cena jest naprawdę niska, kosztuje w granicach 80 zł za 70 ml, to jednak ten zapach tak rozczarowuje, że z Baccaratem to nie ma absolutnie nic wspólnego. Także jeżeli są lepsze zamienniki Baccaratu, dlatego ten zapach Wam odradzam. Natomiast po prostu dalej uważam, że Baccarat Rouge to jest jeden z takich moich odkryć, lepszych zapachów, zapachów, w których się zakochałem, nie ze względu na cenę, nie ze względu na luksus, jak wiele osób po prostu kupuje go tylko dlatego, że jest modny. Ja po prostu lubię go za cały wydźwięk kompozycji, bo jest naprawdę, naprawdę świetna. Tak więc, moi drodzy, to z tej pogadanki byłoby na wszystko na ten moment, ponieważ na razie z takich odkryć to było wszystko. Jak widzicie, były to też niedrogie zapachy, pojawiła się tu tylko dwie, bo Baccarat też się tutaj pojawił. Pojawiły się tu dwa zapachy, które były troszeczkę droższe, reszta były to zapachy, które zmieszczą się w granicach do 200 zł. Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, warto szukać, warto szukać, a w szczególności polecam Wam szukać w arabskich zapachach, ponieważ tam znajdujecie cuda za niskie ceny, zapachy w rolkach, nie w rolkach. Ja na nowo odkrywam ten rynek. Ja wiedziałam o rynku arabskich perfum, ale nie wiedziałam, że aż tak się w niego wkręcę po czasie. Tak więc jeżeli chcecie niszę za niskie pieniądze, arabskie perfumy, najlepsze co możecie zrobić, radzę Wam tam zajrzeć, bo zapachy są po prostu świetne. Jeżeli znam kilka stron z arabskimi perfumami, ale oczywiście polecam Arabian Dream, natomiast inne również tam gdzieś w opisie się znajdą, tak więc zaglądajcie, oceniajcie, kupujcie. Ja oczywiście Cieszę się i mam nadzieję, że ten materiał się Wam podobał. Zapraszam Was na mojego TikToka, gdzie również pojawiają się często nowe materiały związane z zapachami. Zapraszam Was na mój Instagram, gdzie jestem dla Was dostępny codziennie i oczywiście zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, mi pokazuje to, że moja twórczość nie idzie na marne i mam większą ochotę tworzyć nowe zapachy. Także kliknij subskrybuj i daj łapkę w górę. No i możesz dać też dzwoneczek. <laughs> Ja oczywiście gorąco się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.